O, lis uprawia szóstą klasę gleby. Tak, glebę uprawia lis. Takie są efekty tego. Szósta klasa gleby, jedna dziura. Gdzie on te dziury tu pokopał, że to mu się nie oberwało? Szósta klasa gleby. Tutaj zaczął. Mu się chyba obrywało. Tutaj drugą wy, wykopał dziurę. O, drugą dziurę. Się napracował. Tu jakąś górkę, trzecią dziurę. A tutaj czwartą dziurę. Nie, tamta taka pół dziura. Szósta klasa gleby u nas susza. Lisy, lis uprawia szóstą klasę gleby u nas. To było wapnowanie. Tak to wygląda. Szósta klasa gleby. O strach tutaj kopać gdzieś. No spróbuję gdzieś tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Ktoś powie, żeby... To nawet próchnica jest, zobaczcie. Ktoś powiedział, że nie ma próchnicy. Jest próchnica. To jest jałowizna. Szósta klasa gleby. Tak to wygląda. Lis uprawia szóstą klasę gleby. Teraz wam pokażę też szóstą klasę, ale trochę niżej, gdzie jest wilgoć. Powiecie, że tam nie nawożone, nie, nie, nie tego. No, no zobaczycie. Ta sama szósta klasa. I tak to wygląda. Ta sama szósta klasa. Teraz to proszę zobaczyć. Jakby tutaj była miedza. Po lewej stronie by miał Kowalski, a po prawej stronie Nowak. To Kowalski by się zerwał. Kowalski by się zerwał. A Nowak jakoś by tam żył na tej szóstej klasie. Tak to wygląda. Więc szósta klasa, a szósta to jest różnica. No tutaj jest po prostu, po prostu jest jak jest. Napal. Taka susza.